Witajcie kochani, witajcie moi drodzy. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w przestrzeni światła i miłości, w przestrzeni najlepszy moment teraz. Jeżeli jesteś tutaj ze mną pierwszy raz, mam na imię Asia i to, co tutaj robię, to nie jest klasyczne czytanie tarota. Choć oczywiście mam za sobą jakieś kursy, naukę, ale nie stawiam siebie w roli tarocistki. Dla mnie karty to przede wszystkim jest narzędzie intuicji i narzędzie pięknego wsparcia. To jest taka mapa symboli, która pomaga zajrzeć właśnie głębiej w siebie i zobaczyć nowe drogi, nowe drogi w życiu. Podczas tych czytań, które ja robię, nie szukam przepowiedni ani gotowych odpowiedzi, kochani. Tylko po prostu to są przesłania, drogowskazy, cenne rady, które mogą być dla ciebie inspiracją, mogą być taką otuchą, a czasami drobnym drogowskazem w życiu. Dlatego weź proszę z tego czytania tylko to, tylko to, co z tobą rezonuje, to, co rezonuje z twoim sercem, a resztę zostaw. Bo pamiętaj, że twoje życie i twoje decyzje w życiu są zawsze w twoich rękach. Ja jestem tu po to, by cię wesprzeć w tym odkrywaniu właśnie tego twojego światła. Dlatego czym się kierujemy tutaj? Najważniejsze miłość własna, powrót do siebie, bo to jest klucz do pięknego życia. Jeżeli kochasz siebie, to to jest twój najcenniejszy drogowskaz. To jest ten jedyny klucz, którym otwierasz wszystkie drzwi do obfitości w każdym aspekcie twojego życia. Dlatego, kochani, dzisiaj sobie zrobimy przesłanie z kart anielskich, które również pięknie prowadzą, dają cudowne drogowskazy, cenne rady, wskazówki, żeby wyjść właśnie już z tej czarnej D w tym naszym życiu do pięknego życia. Tylko ty musisz sobie na to pozwolić. Nie trzymać się kurczowo tego, co nie służy. Czasem trzeba to puścić. Puścić, by pokazało się coś nowego w naszym życiu. A my tak bardzo często trzymamy się tego, co nie służy i to, co ma dobre przyjść do naszego życia, nie przychodzi. One puka, to chce wejść, ale ty Trzymasz te drzwi zamknięte, nie pozwalasz, siedzisz w przeszłości i tak potem wygląda twoje życie. A pamiętaj, ty możesz zmienić wszystko, masz ogromną moc sprawczą. My o tym zapominamy. Zapominamy o tym, jeżeli wydarza się coś trudnego w naszym życiu, jeżeli nie widzimy wyjścia z sytuacji. Wtedy zapominamy o tej całej naszej mocy sprawczej. O tym, że mamy wolną wolę, o tym, że możemy wybierać w naszym życiu, że to jest wszystko dla nas. Bo my możemy dostroić się do wszystkiego w życiu. To jest jak magia. Tylko że my to wszystko sobie sami robimy. Bo my tak naprawdę trzymamy się kurczowo czegoś, czego nie chcemy. Możemy wybrać inaczej, ale że jesteśmy przywiązani, uzależnieni od czegoś, co nam nie służy, to my tam sobie siedzimy. Tak jest, kochani. Dlatego jestem tu po to, żeby ci powiedzieć, możesz wyjść z tego, co ci nie służy. Możesz to zrobić, ale jeżeli ty sobie na to pozwolisz oczywiście. Także rady dla nas, rady, wskazówki. Zrobimy sobie trzy po kolei. I potem jeszcze dopowiedzę, dopowiedzenie sobie zrobimy z tych kart. Także pierwsza rada dla nas. Potrzebujesz uziemienia. Wraz z utratą świadomości swego ciała i fizycznego świata tracisz uziemienie. Chociaż przyjemnie jest wznosić się ku niebu, twoja uwaga i praca potrzebne są tu na ziemi. Pomagamy ci zrównoważyć sferę ducha i materii, żebyś mógł cieszyć się spełnionym życiem ziemskim. Tak, bo my <laughs> tak rzadko żyjemy świadomie w tu i teraz. My najczęściej albo siedzimy sobie w przeszłości, analizujemy to, co nam nie służy, albo pędzimy do przyszłości. Fajnie, jeżeli przyszłość w tu i teraz oczywiście, bo wszystko się zadziewa tu i teraz. Jeżeli tu i teraz myślisz o swojej przyszłości pięknie, fajnie, masz marzenia, pragnienia, to wtedy ja ci mówię, dostrajasz się do tego, bo to, co tutaj myślisz w tu i teraz, doświadczysz za chwilę, no powiedzmy w przyszłości, ale i tak to jest tu i teraz. Tak bardzo bym chciała, żeby każdy z was to zrozumiał, że my żyjemy tutaj. Każda sekunda, minuta, to i tak jesteś w tu i teraz. I od tego zależy wszystko, do czego w tu i teraz ty się dostrajasz. Co ty analizujesz w głowie? O czym najczęściej myślisz? Jakich dokonujesz wyborów tu i teraz? Od tego zależy twoja przyszłość, która nadejdzie i tak będzie w tu i teraz. Dlatego jeżeli ty myślami siedzisz w przeszłości, Chyba że wspominasz jakieś cudowne, piękne chwile, no to wtedy dostroisz się do tego, przyciągniesz to. To jest tak jak przyciąganie, bo my jesteśmy również energią, tak? My się dostrajamy. I to, co masz tam w środku, wewnątrz siebie, tym się dostrajasz i widzisz to na zewnątrz. Czy jeżeli tu i teraz, w tej chwili widzisz, poobserwuj swoje życie, bądź, zrób takie zadanie sobie, bądź obserwatorem. Jak widzisz swoje życie tu i teraz, w tym momencie? Jakie tworzysz relacje? Praca, finanse, zdrowie. Jeżeli aspekt życiowy jakiś nie jest taki, jakbyś chciał, chciała, musisz to zmienić, postrzeganie tego wewnątrz. Tam trzeba zrobić całą robotę. Bo to wszystko dzieje się wewnątrz i wtedy to wypływa i zauważamy to w świecie zewnętrznym. Świat zewnętrzny nam to po prostu jak rzutnik odzwierciedla. Jeżeli ty czujesz w środku, że ty jesteś niechciana, niekochana, nieszanowana, nie szanujesz siebie, nie ufasz sobie, przyjdą osoby do twojego życia, doskonale ci to pokażą, ponaciskają jeszcze te guziczki w twoim życiu, które ciebie bolą. Hm. A jeżeli ty wracasz do siebie, wiesz, kim jesteś, to tak się nie stanie, bo ty sobie na to nie pozwolisz, bo stawiasz granice. Dlatego zauważaj siebie w tu i teraz. Masz się dostroić i być, trzeba być jak najczęściej, świadomie w tu i teraz. Zauważać swoje myśli. O czym tam najczęściej myślisz? Co tam się kotłuje w twojej głowie? Bo zapraszasz to do swojego życia, otwierasz drzwi swojego życia, wyciągasz ręce i to dostajesz. I dostajesz tego więcej. Czyli albo jest to spokojne, lekkie, fajne, miłe, szczęśliwe, radosne, pełne miłości, albo jest to trudne, że ciężko ci to udźwignąć. Przemyśl to sobie. Przemyśl to sobie, bo to jest bardzo ważna, cenna rada, wskazówka. Gdzie ty najczęściej jesteś? Czakra serca. Miłość jest najważniejsza. Serce to centrum twojego fizycznego ja, ukierunkowane przede wszystkim na miłość. Jesteś bezpieczny, otwierając swe serce, by kochać i być kochanym, bo jesteśmy przy tobie, chroniąc cię i prowadząc. Miłość jest najważniejsza, bo albo żyjesz z uczuciem miłości i kierujesz wszędzie miłość, patrzysz na wszystko z miłością, albo idziesz i kierujesz się strachem, boisz się. Jesteś w kontroli, w analizie, w ocenie, w krytyce.
Którą ścieżką idziesz i co ciągniesz za sobą? Czym emanujesz? Czy jest w tobie uczucie miłości, takiej szczerości, zaufaniu do siebie? Czy nie? Bo miłość jest najważniejsza. W szczególności miłość do siebie, bo jeżeli ty masz miłość własną, kochasz siebie, to ja ci gwarantuję, że to z ciebie wypływa i dzielisz się tym całym światem. I wtedy inni też przychodzą, tobie to pokazują, że ty jesteś dla siebie najważniejsza, że ty nie pozwalasz sobie na przekraczanie granic, że ty sobie mówisz tak, że ty sobie pozwalasz, że ty żyjesz w takiej lekkości i spokoju, a nie w takim chaosie. Dlatego pamiętajcie, pięknie, kolejna rada, cenna. Miłość jest najważniejsza w życiu. Bo jeżeli nawet wydarza się trudna sytuacja, bardzo trudna, ciężka, i ty kierujesz się uczuciem miłości, to zobaczysz, że przechodzisz przez nią lżej. Nie jest to takie trudne, ciężkie. Wiem, co mówię. Ja wiem, przez co przeszłam kiedyś. Jaka była moja przeszłość. Ja to zostawiłam za sobą. Ja już nie ciągnę w swoim życiu tego, co mi nie służy. Ja dzisiaj wybieram to, żeby iść w życiu spokojnie, łagodnie, z lekkością, ze szczęściem, z radością, żeby celebrować życie. Bo życie to jest dar, a ty jesteś cudem w tym życiu. No ale jeżeli jest trudno, ciężko, to znaczy, że ty w tym swoim życiowym plecaku zamiast lekkich rzeczy, takich przyjemnych, fajnych, miłych, ty tam nosisz ciężkie, trudne sytuacje. I zamiast iść z lekkością, ty się już czasami czołgasz. A ja ci gwarantuję, że jeżeli ty ze świadomym oddechem nakierujesz na sytuację nawet trudną uczucie miłości, ale to ma być szczere, to ta sytuacja zacznie się zmieniać i ty w sobie ją poczujesz, bo to najważniejsze są nasze emocje. W sobie poczujesz lekkość. Mimo trudnej sytuacji, mimo tego, że wydarzają się ciężkie rzeczy, ciężkie doświadczenia, ciężkie sytuacje. My czujemy to inaczej. Bo kiedyś nie, ja też. Jeżeli wydarzyła się trudna sytuacja, nie umiałam dojść do siebie. I tak spędzałam dni, miesiące, lata w tych trudach. A dzisiaj patrzę na wszystko ze światłem, z uczuciem miłości. I jest mi lżej. Moje życie stało się spokojniejsze, lekkie, przyjemne, miłe, fajne. Chociaż przychodzą trudne doświadczenia, bo my jesteśmy tutaj po to, żeby doświadczać. Ale to już wtedy wiem, że nie idę w tym kierunku po prostu.
Że nie mam je przy sobie. Bo jeżeli nie macie przy sobie, no to wtedy nie jest to uczucie takie lekkie. Cały czas masz być przy sobie, cały czas masz kochać siebie najmocniej na świecie. Tak? Nie oddalać się od siebie, nie zostawiać siebie. To jest najważniejsze w życiu. I akceptacja. Spójrz na siebie i innych ludzi oczami aniołów z bezwarunkową <laughs> miłością i akceptacją. W ten sposób inspirujesz i wyzwalasz w każdym człowieku jego najwyższy potencjał. I znowu wracamy do miłości własnej, żeby na wszystko patrzeć oczami miłości. Na wszystko. A miłość własna to jest podstawa. Jeżeli ty wracasz do siebie, kochasz siebie najmocniej, nie ma opcji, żebyś ktoś przekroczył twoje granice, bo ty już sobie na to nie pozwolisz. Ty akceptujesz innych takimi, jakimi są, bo ty te chcesz, też chcesz być akceptowana, żeby ciebie akceptowali taka, jaka jesteś, bo jesteś najwyższą wartością. Jeżeli, uwierz mi, jeżeli ty siebie akceptujesz, siebie szanujesz, sobie ufasz, to ty wtedy doświadczasz właśnie tych fajnych sytuacji, bo ludzie cię, też cię tak traktują, bo to jest jak lustro. Czym emanujesz tam wewnątrz siebie? Co tam przetwarzasz, co tam analizujesz? Tego doświadczasz więcej. Ty się masz dostroić do takiej wersji siebie, którą ty chcesz być. Jeżeli chcesz emanować pewnością siebie, spokojem, szczęściem, radością, to musisz tam porządeczek zrobić w sobie. I nakierować, tak jakby zalać to uczuciem miłości. Ale to ma być z serca, to ma być to światło, to ma być ta prawda, bo ty masz żyć w swojej prawdzie. Nie oszukiwać, nie okłamywać siebie. Masz żyć ze sobą, w zgodzie ze sobą, ze swoim najlepszym przyjacielem. I tak masz właśnie, tak masz, jakby to powiedzieć. Bo w życiu albo kierujemy się miłością, albo kierujemy się strachem. Jeżeli wszędzie wlejesz uczucie miłości, nie ma tego strachu, bo ty się nie boisz. Nie boisz się dokonywać wyboru, wiesz, co ty kochasz, wiesz, co ty lubisz, wiesz, co ty pragniesz. Te wszystkie marzenia, te wszystkie pragnienia, to, co ty kochasz, to zaczyna z ciebie wypływać. Ty wiesz, kim jesteś sama dla siebie, bo siebie kochasz, ty nie boisz się powiedzieć tak, ty nie boisz się powiedzieć nie, ty nie boisz się odmówić komuś, ty stawiasz na siebie, ty stawiasz granice, ty wyrażasz siebie, bo wtedy jesteś w swojej prawdzie. Ty się nie boisz, że kogoś stracisz, ty nie boisz się zostawić to, co ci nie służy.
I twoje życie zaczyna pędzić w tym fajnym kierunku. Wtedy kreujesz swoje życie, jesteś doskonałym dyrektorem swojego życia, dostajesz to, co ty chcesz, bo wtedy manifestują ci się te wszystkie twoje pragnienia. To jest tak jak na wyciąg- tak jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ty to dostajesz na tacy. Życie tobie to przyniesie. Bo ty masz celebrować swoje życie, ty jesteś cudem, darem. Ty masz żyć spokojnie, w radości, w szczęściu, w miłości. Ty masz tworzyć fajne relacje, ty masz robić to, co kochasz. A jeżeli jest chaos, jest trudno, ciężko, to znaczy, że nie macie przy sobie, dlatego musisz wrócić do siebie, żyć jak najczęściej w tu i teraz, kierować wszędzie miłość, bo miłość jest najważniejsza. Zaczynamy od miłości własnej, zaakceptować to, kim jesteś, zaakceptować siebie i pozwolić sobie, pozwolić sobie na miłość do siebie. To czasami jest trudne, bo jeżeli nie macie przy sobie, gdzieś tam, ucie- gdzieś tam uciekasz od siebie, albo zostawiłaś siebie gdzieś tam w tyle, to najwyższy czas powrócić do siebie. I wtedy, wtedy właśnie przychodzi ten taki spokój emocjonalny, ta równowaga, ta dojrzałość emocjonalna. Wtedy emanujesz tą pewnością siebie, tym pięknem, tą radością, tym szczęściem. I tak cię widzą potem inni. Tylko ty to pierw musisz zobaczyć w sobie. Bo ty musisz spojrzeć tak jakby na siebie, tak jak tu jest, na siebie i innych ludzi oczami anioła. Z bezwarunkową miłością i akceptacją. Ale zaczynamy, każdą drogę zaczynamy od siebie. To jest klucz. Pokochanie siebie, napełnienie siebie miłością, to jest klucz do pięknego życia. Tak. I przyjmij odrodzenie właśnie. W tym momencie przyjmij odrodzenie. Ty masz narodzić się na nowo. Jeżeli masz trudne, ciężkie sytuacje, masz narodzić się na nowo, czyli zmienić nastawienie, zmienić myślenie. To, co ci się tam kłębi w twojej głowie najczęściej. Masz chwycić swoje życie w swoje własne ręce i zmienić po prostu kierunek. Zaakceptować, oczywiście, bo my akceptujemy to, co się wydarza, no bo to jest nasze życie. A jeżeli nie chcesz, coś ci się nie podoba, nikt inny za ciebie tego nie zrobi. Tylko ty możesz cokolwiek zrobić w swoim życiu, bo tylko ty decydujesz w swoim życiu. Ty decydujesz. Nikt inny za ciebie nie decyduje. Ty masz wolny wybór. Jest to niewygodne, bo my czasami wolimy, żeby ktoś inny za nas zadecydował. Ty zamiast rozmawiać ze sobą, to ty wolisz zadzwonić do iks iks osób i porozmawiać na przykład z innymi osobami, żeby ktoś ci doradził, żeby ktoś dał ci wsparcie. A jeżeli ty sobie nie dasz wsparcia, to to tak nie działa.
Jeżeli słuchasz siebie w ciszy, świadome oddechy, tam słychać głos intuicji. Tam przychodzą wszystkie odpowiedzi. W tej ciszy, nie w chaosie, nie w bombardujących myślach, bo tam nie słyszymy nic. Ani siebie, ani nikogo. Bo nawet jeżeli ty chcesz jakiś, jakąś usłyszeć radę, wskazówkę, ale żyjesz w chaosie, to nawet nie wiem, gdybym ja tu nie wiem, co ci powiedziała, że jeżeli to zrobisz, to ja ci gwarantuję, że to wszystko zmieni twoje życie, ale jeżeli ty zadecydujesz, że niestety nie, bo ty już masz tak trudno, ciężko, nikt nie jest w stanie tobie pomóc, ani, ani ty sama, ani nikt inny, tak będzie. To jest twoja decyzja, to jest twój wybór, to jest twoja decyzja, twoje życie jest w twoich własnych rękach. Dlatego jeżeli ty postanowisz, że coś jest twoje, coś ci pomoże, chcesz żyć inaczej, to tak będzie. Masz ogromną moc sprawczą. Zapominamy o tym, zostaje to uśpione, my to przytłaczamy jakimiś trudnościami, ale najwyższy czas, żeby ta twoja moc wydobyła się z ciebie. Żeby wydobyło się światło, miłość, miłość bezwarunkowa. Tylko to ma być twoja świadoma decyzja. Tylko i wyłącznie twoja świadoma decyzja. Nie moja. Bo ja już podjęłam swoją decyzję. To ma być teraz świadoma decyzja twoja. Dlatego, kochani, rady, wskazówki, to, co z tobą rezonuje, zabierasz ze sobą. I pamiętajcie, to jest tylko narzędzie. Ta prawdziwa moc właśnie i te odpowiedzi wszystkie są w tym wna- waszym wnętrzu. Bo to wszystko mamy w sobie. I niech to, co tutaj usłyszeliście, doda wam odwagi, spokoju, wiary w siebie. Zaufajcie w końcu sobie i swojej intuicji, bo to jest najważniejsze. Ona chce nas prowadzić tą właściwą drogą do pięknego życia, tylko my sobie na to czasami nie pozwalamy. My. Także jeżeli czujecie, że czytanie przyniosło coś dobrego, zostawcie serduszko, komentarz, subskrybujcie kanał, żeby zostać ze mną na dłużej. I pamiętajcie, najlepszy moment jest tu i teraz. To jest jedyny niepowtarzalny moment, bo żyjemy w wiecznym tu i teraz. I tylko tu i teraz ty możesz dokonać tak naprawdę zmiany. Tu i teraz ty możesz zadecydować inaczej. Tu i teraz możesz dokonać świadomego wyboru. Tylko w momencie tu i teraz.